Tak wygląda plac zabaw z sową masońską. Plac zabaw gigantyczny. Sowa symbol masoński. Do sowy się wchodzi do środka i się zjeżdża.
Dobra, nie, albo nie, bo to jest.
W ogóle co ciekawe, aha, to ogrodzenie to jest, żeby dzieci nie wychodziły na plac budowy chyba. Czyli to wszystko, co jest dookoła, jest placem budowy. Tak wygląda sowa od tyłu. A tu jest nawet siłownia pod chmurką. Uuu, coś mi komórkę się przekrzywia się. Dobrze, teraz powinna być prosta. Można by sobie poćwiczyć. A tutaj obok trwa przebudowa Parku Planty. Przebudowa Parku Planty. Budujemy nową fontannę. I sadzimy usychające tuje. Bo wycięliśmy zdrowe tuje stuletnie. Więc za kilkadziesiąt tysięcy złotych za sztukę kupujemy nowe tuje, które usychają. To się nazywa wydatkowanie publicznych pieniędzy niezgodnie z zasadami zdrowego rozsądku, logiki i gospodarności, czyli ktoś za to powinien siedzieć tak naprawdę. Za ten ponad trzydziestomilionowy przekręt, czyli zmarnowanie ponad trzydziestu milionów publicznych pieniędzy. Ale w Polsce niestety tak jest, że... I to nie tylko w Polsce, w polityce często tak jest, powiedzmy sobie szczerze, kto więcej kradnie, ee, wszczyna wojny, zabija i tak dalej, to większy sukces odnosi. Taka to ciekawostka.
Ja to pokazywałem, tu jest taka szeroka alejka, gdzie mogła być wytyczona droga dla rowerów, bo jak widać rowerzyści jeżdżą. Chyba ponad sześć metrów ma czy osiem, więc wytyczenie drogi rowerowej szerokości dwóch metrów to żaden problem. A tu miały się, miały się odbywać warsztaty samoobrony dla kobiet, ale się nie odbywają, nie wiadomo czemu. Nikt nie wie gdzie, co, jak i kiedy. A tak je reklamowali. Dziwne. Motorek zdecydowanie za głośno. No, słychać go bardzo daleko od drogi. To też właśnie policja nic z tym nie robi. Wystarczyłby miernik hałasu. Wszystko co tam chyba powyżej dziewięćdziesięciu decybeli hałasuje, to od razu zatrzymanie dowodu rejestracyjnego. Brak możliwości kontynuacji jazdy. Mhm. Jak widzicie, nic tu się nie dzieje. A tu jest pomnik rozstrzelanej Inki. W sąsiedztwie tego miejsca, gdzie te warsztaty miały się odbywać. A tu są te warsztaty, do jasnej cholery. W końcu je znalazłem.
Są rozwiązania mi Tak jak obiecałem, to była taka bardzo prosta rozgrzewka.
Wiem, że to przegramy.
Nie, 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 nie ma takiej opcji.
Dobra, coś tam się chyba dzieje, rano dałem.
Kolega będzie trzymał na mocno, naprawdę mocno.
Okej.
Wyrwanie.
A teraz spróbuję Wiesław do tyłu rękę wyciągnąć.
Widzicie? Tu się szarpie z nim, tak?
Okej, bo cztery palce.
A tutaj przytrzymam.
Aha.
A tu?
Okej.
Czyli przez kciuk wejście. Zawsze, no wasza cała ręka, wasze całe ciało na pewno jest silniejsze niż kciuk jego gościa, prawda?
Versus jeden, nie? Mhm. Super. Dobra.
Spróbujcie sobie to. Zobaczcie, to jest na takiej zasadzie, że nawet jeżeli ktoś nas złapie oburącz za obie ręce, tutaj, ja będę się starał się szarpać, będę miał problem. Ale jak wyjdę przez kciuki jego, tak, odejdę i będę budował dystans, odsuń się, odsuń się, mogę już ten gaz dobyć i w razie czego zadziałać, prawda?
Aha. Okej, dobra. No to ćwiczymy.
Par, w pary, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, nie, drogie panie, nie ustawiam się za daleko, tak żebyśmy mogli do, do, do każdej pary podejść, ok?
Chodź, Basiu, będę z tobą ćwiczyła. No, dawaj.
I na zewnątrz. I od razu z odejściem, z odejściem linii. Złapię wejdę do zewnątrz. Tutaj ręka? Odchodzę. Czyli muszę zadziałać siłą na kciuk. Mocno. No, ja, ja łapię no.
Czyli jak jeszcze raz to złapiesz. A? Tak ja też mam.
I, o, i, i, o.
Czyli jak, czyli tak?
Odejdź. O,
Dobra, dzięki. Ale zadziałało, zadziałało.
ale, ale działa, działa.
Zadziałało z podwójną siłą.
Drogie panie, pamiętajcie o tym, że to nie jest tylko sam ruch ręki, całe ciało najpierw chodzi, tak?
A ty? Dobra. Okej, dobra. A.
Czyli całym ciałem zapracować.
Ale trzymam lekko, czekaj.
Dobra, już mamy. Niegroźny nam ten.
Nie, nie do góry, tylko na kciuk.
Czekaj, ja jeszcze z tyłu.
Kciuk, kciuk,
Tak.
Tak, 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 tak.
I zmieniamy się ro rolami. Raz jedna osoba chwyta za rękę, raz druga.
No ale widzisz, o... Jak...
Tak.
A, dobra, okej.
Chodź, chodź, chodź. Zaraz Maciek nam wytłumaczy i będziesz umiała, chodź.
Dobra.
Mam koleżance tutaj być agresorem. Jak mam ją złapać, żeby nie mogła się uwolnić?
Dowolnie, dowolnie spróbujmy, spróbujmy. I teraz w stronę, w stronę, w stronę kciuka. O tak, w stronę kciuka wyrywamy.
Ja wezmę tą ręką, to mam długie paznokcie.
O. I teraz w stronę, w tą stronę, tak? O.
Dobra, dobra, a teraz nie będę cię puszczał. No, masz wyrwać.
Jak jedna ręka, jak jedną rękę nie damy rady, to możemy drugą, drugą się wspomóc, tak?
Nie, rękę do góry!
Tak, jedna rączka.
Idę dziewczyny zaproszę.
Teraz dołączamy drugą i wyciągamy.
Daj mi torebkę, daj mi torebkę! <laughs>
Tak jest. Wyrywamy pierwszy ten uścisk, zrywamy, tak? To jest najważniejsze. Teraz bierzemy na dwie rączki.
Dawaj, na dwie łapy.
I do siebie, do siebie wysoko ręce w stronę kciuków, tak? Staramy się, tak?
Muszę się postarać, teraz to zacząłem.
O.
Dobrze, tak było dobrze.
A teraz też y, y, taka sytuacja, kiedy osoba nas złapie dwoma rękoma, tak? Dwie ręce łapią, tą ręką nie dam rady, tak? To wspomagam się drugą, to wspomagam się
No nie wiem,
E,
drugą.
ukradłam komuś taką całkiem
mądre, mądre.
Okej?
konwersję.
Spróbuj pani teraz, proszę spróbować. Dwie ręce, tak?
Jak tam? Kolega podchodził, czy nie?
Mamy dwie ręce. Nie dam rady wyciągnąć, nie dam rady. To chwytam rękę od góry i do góry. I do góry, tak?
Spoko. Znaczy ja się trochę boję.
Tak.
Boję się chwytać mocno, bo mam trochę stare paznokcie.
Siłować.
Okej, przerywamy.
Prosty.
Zapraszamy znowu do nas.
To była moja...
Kolejna wersja. Dwie ręce bierzą.
Słuchajcie, tak. Słuchajcie, jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz, ja powiedziałem o tym, ale jak to zazwyczaj ktoś się podekscytuje szybko jedną rzeczą, to my skupiliśmy się tylko na pracy ręki, tak?
Chodź, Basia, połapię cię. No to dobrze, ale jeszcze muszą się szczędzić.
A tutaj dosyć istotna jest nie tylko praca ręki, ale i praca całego ciała. Ja mam odejść od zagrożenia, bo jak ja dam siłę, tak, to moje ciało dodatkowo jeszcze zmobilizuje tą rękę, żeby ją wyrwać.
Tak?
Bo zobaczcie, tutaj jak ja będę, tak, ja mogę to zrobić, żeby tam jakoś wyrwać, ale nie stracę tego chwytu. W tym momencie, kiedy odszedłem, zbudowałem ten dystans, ja mam sekundę, dwie na działanie kolejne, tak? Czy kopnięcie, tak? Czy jakieś tam uderzenie, czy wyciągnięcie tego gazu i działanie dalej. Czyli ten dystans budujemy cały czas. Ok?
Tutaj jeszcze była taka sytuacja, że niektóre z was stwierdziły, panie, o nie, nie da rady, tak? No może nie da się rady, tak? Dlatego mamy inne sytuacje. Kopnięcie w krocze, uderzenie w nos, tak? Do tego jeszcze przejdziemy. Bo czasem ta najprostsza rzecz też nie, nie, nie skutkuje, ale mamy plan zawsze awaryjny. Zawsze.
Jak będziemy chodzić na takie zajęcia, to budujemy też bazę swoich umiejętności, swoich technik. Jedna rzecz nie działa, nie mogę wyrwać ręki, to uderzam w nos. I wtedy jest taki szoker, szoker i ta ręka zostanie uwolniona. Okay? Na spokojnie jeszcze rozbudujemy wszystkie te techniki. Jak coś nie działa, to zawsze jest plan awaryjny. Okay? Dwie ręce?
Dobrze, słuchajcie, dwie ręce było? Czy, czy, czy każdy ćwiczy na dwie ręce, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie. Nie, nie, nie.
No to słuchajcie, tutaj co można zrobić? Tak, jak dwie ręce, ktoś nas ciągnie na siłę, tak?
Chcę zaciągnąć, tak.
Zobaczcie, ta sama zasada, kciuki są tutaj. Co mogę zrobić? Złapać jego swoją rękę, wyrwać się, odejść, tak? Pomogę mu. W tym momencie mogę się też, może być mi ciężko wyrwać tą rękę do góry, bo, bo jest silny.
Może nie da rady.
Ale złapię swoją rękę, wyrywam, odejdź ode mnie, odsuń się. Tak, proszę o pomoc.
Okay? Czyli drugą ręką się wspomagamy. Okay? Pierwsza osoba łapie dwoma rękoma za dłoń, za przedramię. Jak nie damy rady jedną ręką uwolnić się, to dokładamy drugą ręką, wyciągamy dynamicznie do góry.
Moja para zniknęła, więc para zniknęła.
Dynamicznie do góry.
Moja też. Ta para mi się wydaje, że gdzieś. Gdzie? A, ona nie jaking.
Ale to To akurat, akurat nie, nie TVK, ale mamy super.